Zostaliście zaproszeni do turnieju kwalifikacyjnego ESL One. Jak to odbieracie?
No szczerze mówiąc, spodziewaliśmy się troszeczkę takiego zaproszenia, czy coś w stylu takim, że po prostu będzie nam łatwiej się dostać. Z tego względu, że no, przede wszystkim turniej jest w Katowicach rozgrywany, no i myślę, że jako polska drużyna no, powinniśmy mieć tam jakiś mały bonus, że tak powiem, żeby po prostu próbować tam się dostać, no żeby mieć jakąś łatwiejszą troszeczkę szansę się dostać tam, bo jeszcze tym bardziej wiadomo, że DDoSy są na internecie, no i w ostatnich czasach też mieliśmy sporo z tym problemów. No i dzięki temu no, troszeczkę właśnie pozbyliśmy się tego, że no, DDoSy raczej no, unikniemy, więc myślę, że to jest no, bardzo jesteśmy zadowoleni z tego.
Mhm.
No a zresztą myślę, że ostatnie nasze wyniki też pokazują, że zasługujemy na takie coś, żeby nas zaprosić.
Mhm. Mówisz o DDoSach, dużo drużyn ma z tym problemy. Czy uważasz, że takie turnieje offline'owe, właśnie nawet kwalifikacyjne, to jest jakiś sposób na rozwiązanie tych problemów?
No uważam, że jest to super rozwiązanie, tylko no niestety jest to pewnie dosyć kosztowne. I zresztą jak byliśmy na DreamHacku, to mieliśmy taką rozmowę, jak już skończyliśmy grać właśnie z Valve i oni nam powiedzieli, znaczy rozmawialiśmy z nimi o wszystkim tam, co nam nie pasuje w grze, co ogólnie z turniejami jest nie tak. No i powiedzieli właśnie nam, że, znaczy my też powiedzieliśmy, że jest główny problem są DDoSy teraz na scenie CS-a. No i oni właśnie też mówili, że być może no, planują nad takim czymś, żeby jakieś tam eliminacje w części robić no offline. No i zrobili to, jak widać, czyli starają się, chcą to zrobić jak najlepiej. No ale mimo wszystko problem DDoSów jest bardzo duży, no i szczerze mówiąc nie wiem, jak z tym sobie można poradzić. No chyba ciężko będzie kiedykolwiek to jakoś pokonać.
No jak najbardziej. Jak oceniacie swoje szanse, jeśli chodzi o ten turniej kwalifikacyjny, bo tam są naprawdę bardzo duże drużyny. I druga sprawa, jak w związku z tym wygląda morale? Bo z tego, co ja widziałem, to jeśli chodzi o ESC, no to bardzo rodzinna atmosfera panuje w drużynie. Czy tutaj też się opieracie na tym?
No szczerze mówiąc, atmosfera w drużynie jest bardzo dobra. Nie narzekamy w każdym razie. Wszyscy w miarę się lubimy chyba, nie wiem, nie wątpię, że ktoś tam na kogoś coś złego mówi. Więc jeśli o to chodzi, to raczej jest bardzo dobrze u nas. No, a jeśli chodzi o nasze szanse, to szczerze mówiąc czujemy się dość pewnie. Może tak powiedziałem zbyt mocno, no ale no, gramy ostatnio dosyć dużo i wiemy, na co nas stać. Przegrywamy no jedynie z takimi drużynami, no, które już no, wszystkie praktycznie są na turnieju, z racji tego, że mieli top 8 na DreamHacku w Szwecji. No więc uważam, że mamy dosyć spore szanse, no ale wiadomo, nikogo nie możemy lekceważyć. Tam będą kolejna szesnastka najlepszych drużyn, no, każdy z nich będzie chciał awansować na turniej. No ale myślę, że poradzimy sobie, mam nadzieję.
Mhm. Czy w związku z tym macie jakiś specjalny trening, czy tutaj po prostu idziecie z tym samym reżimem, jaki normalnie macie?
No, Ogólnie staramy się przeważnie trenować dość często, no ale przed takim właśnie turniejem na pewno podwójna moc, jeśli chodzi o treningi i nawet większa motywacja, bo wiadomo, że jak nie ma żadnych turniejów, no to tak aż się nie chce grać bardzo i trenować, no ale wiemy, że mamy za dwa, czy tam 2,5 tygodnia no taki wyjazd na taki turniej, no to po prostu chcemy się spiąć jak najbardziej.
Mhm.
No i jeszcze nawet myślimy o jakimś małym bootcampie, tam kilka dni, no ale nie wiem, jak to wyjdzie, to już zależy od organizacji, od nas i od miejsca, czy w ogóle będzie taka możliwość.
Wracając jeszcze, znaczy może inaczej, przechodząc na troszeczkę inne tory, ostatnio gracie w ESL Pro League jako jedna z polskich drużyn. Powiedz mi, co sądzicie o turnieju, bo to jest mimo wszystko troszeczkę dłuższa liga. Czy to jest fajny system dla was jako całej drużyny? Czy to wspomaga według ciebie jakieś właśnie takie, nie wiem, dłuższe trenowanie, dłuższe granie i wyniki są może też troszeczkę inne przez to, że musicie tak długo grać?
No szczerze mówiąc, bardzo ogólnie inicjatywa ESL Pro League to nam się spodobała, bo to jest kolejny turniej taki dosyć, myślę, że no każda drużyna do niego podchodzi z jak największym zaangażowaniem, bo jednak ESL w tej chwili robi taki jeden z fajniejszych turniejów zawsze, no zresztą IEM też jest przez ESL, więc, czy EMS, przepraszam.
Mhm.
No w każdym razie no jesteśmy bardzo zadowoleni, a może tak troszeczkę te mecze za długo się wyczekuje, bo mecz tam jest raz w miesiącu praktycznie. To nie wiem, no ogólnie no jest w porządku, tym bardziej no najbardziej cieszy fakt, że właśnie można się dostać na finały offline. No i to jest w sumie w tym najfajniejsze chyba. Ogólnie jesteśmy bardzo zadowoleni z tej ligi i z tego turnieju.
Mhm. Dziękuję bardzo i życzę powodzenia w grach.
Dzięki wielkie, trzymajcie się.